Tylko On godzien jest przyjąć hołd, wszelką cześć. To mój Pan, to mój brat, to mój Jezus. To mój Król, tylko On godzien jest zająć tron. Tylko On, tylko Jezus.
W sobotę 18 lipca wyruszyła 22. pielgrzymka rowerowa na Jasną Górę. Pielgrzymka rozpoczęła się mszą świętą o godzinie 8 rano w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu, którą koncelebrowało trzech kapłanów. Ksiądz Mieczysław Wolanin z parafii Matki Bożej Królowej Polski w Nowej Dębie, ksiądz Dariusz Hamera z parafii Stany oraz ksiądz Michał Wrona z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu, który jest ojcem duchowym pielgrzymki. Uczestnicy pielgrzymki to nie tylko parafianie z Tarnobrzega, ale również z Nowej Dęby, Stanów, Stalowej Woli, Turbi i Niska. Pielgrzymka liczy 49 rowerzystów. Najmłodszym pielgrzymem jest 12-letni Karol, który już po raz 11 uczestniczy w pielgrzymce, w tym po raz drugi samodzielnie na rowerze. Przy pożegnaniu pielgrzymów towarzyszył również dwumiesięczny Antoś, który biorąc przykład z rodziców, już wkrótce zasili grono pielgrzymki rowerowej. Pierwszego dnia rowerzyści mają do pokonania odcinek Tarnobrzeg-Chmielnik, drugi dzień to etap Chmielnik-Szczekociny, natomiast dzień trzeci obejmować będzie trasę Szczekociny-Jasna Góra. W skwarze i trudzie pielgrzymi muszą pokonać łącznie 220 kilometrów. Już teraz życzymy im dużo siły przy pokonywaniu kilometrów i własnych słabości oraz czekamy na ich szczęśliwy powrót.
Bóg zechciałby, w nim zamieszkała pełnia. Przez Jego krzyż ze sobą świat pojednał. Dał nam zbawienie i odpuszczenie wszelkich win. Oto jest moc Jego świętej krwi. Tylko On godzien jest przyjąć hołd, wszelką cześć. To mój Pan, to mój brat, to mój Jezus. To mój Król, Tylko On godzien jest zająć tron. Tylko On, tylko Jezus.
Tydzień temu w niedzielę ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga wypowiedział między innymi takie zdanie: Polska potrzebuje ludzi, którzy po Bogu umiłują ją najbardziej. Wy jesteście teraz w gronie tych ludzi, którzy po Bogu miłują Polskę, bo chcą zanieść wszystkie sprawy Polski do domu Matki i Królowej. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami. I z duchem Twoim. Pan niech będzie przed wami, aby was prowadzić. Niech będzie za wami, aby was strzec. Niech będzie zawsze z wami, aby wam hojnie błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Pielgrzymujcie w pokoju Chrystusa. Niech będą dzięki. Szczęść Boże. To jest pielgrzym najbardziej wytrawny, dopiero wrócił z pielgrzymki, która prowadziła do
Wilna.
Wilna.
Przez Białoruś, Rosję, Katyń, Smoleńsk.
Kiedy wróciłeś, Stasiu?
15.
15. W środę. A dzisiaj kolejna pielgrzymka.
Wyprowadzam
Z Wilna na Jasną Górę. Wyprowadza się do Wilna. Gratuluję.
To mój król, tylko On godzien jest zająć tron. Tylko On, tylko Jezus.
Tylko On jest godzien chwały. Tylko On, tylko Jezus. Jezus, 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 tylko Jezus. Jezus, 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 tylko Jezus. Jemu chwała!